Hej, witajcie! Wyłączyła mi się kamera, ale w odpowiedniej chwili mi się wyłączyła, więc macie kolejny odcinek. I tak, skończyliśmy właśnie na tym. No i tak, próbowałem wielu razy, żeby złapać tą skarpetę, no ale niestety mi się nie udało, więc nie wiem, czy mi się uda. Nie wiem. Jeszcze spróbuj. Nie, no nie spróbuję. Ale zobaczymy, jak mi się uda teraz, bo no naprawdę nie wiem, jak mi się to ma udać. Okej, jesteśmy tu. W jaką stronę iść? Na razie idźmy w tą stronę po prostu. Zróbmy okręg.
Świeży jak powiew wiosny.
Powiew wiosny. Wiesz co, no u nas nie ma wiosny, ale by się przydała. Ale wiesz co, ja wolę i tak zimę czy tak dalej, bo wiecie, ja tam lubię bardziej klimaty zimne. Co to w ogóle miało znaczyć? A! Okej, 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 uspokójcie się. A, i muszę zrobić taki duży okręg, a mnie chyba tam nie było jeszcze. Tak, nie było mnie, więc muszę iść. Nie, dobra, mam wszystkie. Bę! Ojejciu! Tak. O, i kolejne przejście. Dobra, i wróciliśmy na te miejsce i idealnie jeszcze tu spadło. Więc czy tutaj będzie boss, czy... O nie, muszę chyba pokonać po prostu przeciwników. Dobrze, i udało się, okej, przejście po prostu odblokowaliśmy, żeby dalej iść. <clears throat> Poczekajcie, ja tu byłem. <clears throat> Co? Aha, bo ja nie patrzyłam chyba... Nie, poczekajcie, co? Ja tutaj byłem. Tak, ja byłem, tylko że tego przejścia tutaj nie było. Dobra, dobra. To idziemy dalej. <clears throat> Karton, no dobra, no to wracajmy i idziemy dalej. Bo musimy jeszcze dokończyć naszą misję, którą mieliśmy dokończyć, ale zobaczymy, gdzie teraz nas weźmie. Moi drodzy, zrespiło nas gdzieś indziej. I wiecie, co ja zauważyłem? Że tam jest plaża, patrzcie to. Tam jest plaża, czyli my jesteśmy na takiej dwucyfrowej misji, tak? Tak to można nazwać. Dwumiejscowej, o. Dobra, to sobie zamieńmy się wreszcie w Patryka, bo już dawno nim nie graliśmy, jeszcze sobie tutaj zepsujmy.
O!
Wybacz, mały. Wesołe miasteczko zamknięte. Jakiś uparty robot przejął budkę biletową. A co gorsza, moją forsę. Jeśli pomożesz mi się pozbyć drania, dostaniesz wielką nagrodę.
Aha, czyli muszę też uratować właśnie cyrk, tak? Czy tak dalej. To prawie jak w Little Nightmares 3, no tam też był taki cyrk.
Hej, moje plecy już nie bolą. O,
Naprawdę? Poczekajcie, może ja arbuzem właśnie strzelę. Po to chyba on jest. Jeee, mamy to. O, co się dzieje? Czy my spadniemy do wody? Nie, nie spadniemy. Coś się po prostu włączyło. Ej, nie! Aha. <laughs> Dobra. Rozwaliliśmy to bardziej, ale okej, będziemy się przy tym świetnie bawić, no. Kto powiedział, że nie?
Uuu, drewniane prezenty.
Ui. Czy to jest bezpieczne? Tak se chodzenie? Tu żadnych pasów nie ma, nic, więc jakby nie wiem. O! Co tu jest? A! O! I za to dostałem skarpetę. Zrobiłem wszystkie.
Ona już tu kolejna.
O! Dlaczego tu SpongeBoba nie ma? Ło! Majtek tutaj nie potrzebuje. Idźmy dalej. O, tu są roboty. Ja poszłem tutaj tylko tak na tył. A, nie straciłem. Myślałem, że straciłem, bo taki wybuch był. Łupa! SpongeBob potrzebuje bańkowej kuli, by zagrać w Skibel, a ja dalej nie mam bańkowej kuli, szkoda. Kurczę, ja nie wiem, kiedy zdobędziemy bańkową kulę, bo ja właśnie nie wiem, jak to się... Wiecie co, ja próbowałem wszystkimi guzikami, ale się nie da, wiecie?
Ta woda wygląda na lodowatą.
Prawie wszystkimi guzikami klikłem, bo ja jeszcze nawet nie wiem, jakie tu mi zostały. A, bo tam jest arbuz i my nie dosięgniemy. My nie damy rady. Co jest? Co jest?
Ta woda wygląda na lodowatą.
On mnie goni! Ja nie dam rady, ja nie dam rady, oni mnie zbyt bardzo gonią.
Ała!
No ała! Szybko! Jedziemy sprintem, boom!
Szybko! Pa, pa, para, para, pa, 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 pa. No nie! Nie! Dlaczego ty się tak, Patryk, cieszysz? <laughs> O nie, nie chciałem tego.
Sporo mam do tego.
Ha, uciekam! Run!
Woda wygląda na lodowatą.
Ha, ha. Odsuńcie się! O, mam skarpetę!
O, bingo, jeszcze jedno.
Dostałem nagrodę za to i mnie to cieszy. Więc lecimy! Ui. Wihi! Co tu znów mamy? No mogę oddać te 2000, no nawet drogo teraz się robi. O! Mamy coś. Ła! A, to się zniża, to poczekajcie, tak będę robić. O! I co? I teraz szybciej. Aha, chyba się dalej nie da, dobra. O, majtki na 100% potrzebuję.
Portki SpongeBoba chyba na niego nie pasują.
O, jeszcze tu u góry jest.
Nie było ci tam smutno samemu?
Mamy! A nie, tu jest skarpeta. Jakiś slajdzik też jest. Woohoo! Jedziemy slajdzikiem. O nie, bo TNT normalnie. Tu, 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 tu. Ła! No nie.
O!
O, idealnie majteczki.
Czysta jak łza.
Koniec! Ła, puhu! Ej, ale wystrzeliło mnie. Normalnie poleciałem. O, i mam. Czy ja tutaj nie potrzebuję SpongeBoba, bo mi tu coś tak troszkę, wiecie, podpowiada, ale zostawmy na razie Patryka, no jak jesteśmy na misji z Patrykiem.
To hipnotyzujące.
No nie. Boję się, że tutaj nie dam rady.
Robot robi ból.
Ale nie, ja muszę dać radę. Mamy! Majteczki, yeah!
O wiele wolniej.
Czekajcie, tu coś jest. A, zamroziłem. Ja szybko biegnij. Lalalala.
Run! Biegnij! Szybko! I okej, mamy złotą łopatkę, znaleźliśmy. Drapaczkę do pleców, jak dla Patryka. I okej, zrobiliśmy, ale musimy teraz wrócić tutaj na... Nie, poczekaj, od Larry'ego nie dostaliśmy jeszcze. Ej, ty, nie poznałem nowego miejsca, co jest? Naprawdę? Jednego miejsca nie poznałem, dziwne. Dobra, dobra, ale to możemy to ominąć, bo chcę iść teraz do pana Kraba, dostać to, na co zasłużyłem. No, nie wiem, w jakim miejscu jeszcze nie byłem, ale okej. Możecie mi napisać w komentarzach, to okej. Ale no i tak mamy dużo łopatek, <laughs> więc wystarczy nam naprawdę.
Oto twoja nagroda.
Dziękuję.
Biorę, biorę, biorę.
No dobrze, spokojnie, spokojnie, bo się zbyt nie ocieszysz. A ja tutaj teraz muszę, poczekajcie, bo byliśmy tu. Co? Tu jest złota łopatka? O kurde, ej, nie wiedziałem, ale dobra. Teraz musimy iść tutaj. Bo tu mnie nie było. Okej. Dobra, jestem tutaj i bierzemy tu i lecimy. Wihi! Ale poleciał. Jak rozgwiazda. Na pewno na niebie to on leci jak gwiazda, a nie rozgwiazda, więc tym lepiej. W ogóle balonik dalej na was czeka. Więc naprawdę, ej, u mnie to mega fajnie świeci, tylko u was może trochę gorzej. Ale naprawdę fajnie na Halloween świeci. O, i tu mamy! Tak, ostatni ten, co trzeba przesunąć i uratujemy plażę. Tylko trzeba zmienić postać, bo tylko SpongeBob to umie. Ujejciu! I w tą stronę.
I dostanie. Dawaj go! Ła, ha, ha, ha. Wcale ja się nie cieszę z tego, ale okej. Czyli już ukończyliśmy misję i możemy wracać tym. Uhu! I patrzcie to, nie ma tutaj ten ładowania. O, okej, nie posłuchałem się, ale okej. I 23 już łopatki, a trzeba tylko 15. Rozumiecie to, że mam 23 łopatki, a potrzeba tam było tylko 15. I jaki w ogóle ty... Dobra, to weźmiemy ostatnią parę portek i wracamy na początek, jakby no wracamy tutaj do naszego miasta, więc no...
Czuję się jak świeżo wyciśnięty.
Jest! Moi drodzy, i odblokowujemy to za 15. Czekajcie, przejdźmy tutaj.
Czy znalazł?
Jeszcze?
Dobra, nie. Idziemy do pana Kraba, bo już mamy aż 4000.
Czy chcesz wymienić?
No tak, mogę wymienić sobie na łopatkę. I tak mam ich dużo, teraz... No teraz mam 1000. Jeszcze do niego podejdźmy.
Na co?
<clears throat> Dobra, czyli tak samo jak zawsze. <clears throat> No dobrze.
Pamiętam.
Dobrze, odblokowujemy to za 15. Patrzcie, nowa kraina! Tak, nowa kraina. W ogóle zobaczmy, jak tam w środku jest. Otwórzmy i zobacz. Co się dzieje?
Przyprowadziłem was, byście stawili czoła wyzwaniu.
Król Neptun.
Mam nerwy ze stali, a mięśnie z piasku.
A oczy z galaretki. Morska kopuła została zaatakowana przez nieprzyjaciela, którego musisz pokonać.
<laughs> Oczy z galaretki. Nieprzyjaciela.
Nie boję się, wasza wysokość. Nic a nic!
Czy to jest boss?
W tym narożniku broniący morskiej kopuły mały kwadratowy koleś.
<clears throat> Aha.
A oto jego przeciwnik! Potężny robot o kształcie wiewiórki!
Co? Sandy!
Żyrafa!
To żyrafa! To jest Sandy!
Chyba muszę wracać do domu, nakarmić Gacusia.
No. Sandy, co jest? To jest Robo Sandy normalnie! Co jest? Co jest?
Wygląda na to, że robot się odsłonił.
Co się dzieje? Co ja mam ją uderzyć? O co tu chodzi? Ile ona ma żyć?
Wygląda na to, że robot się odsłonił.
Przecież ja nie dam rady! Ej, nie mogę! O co tu chodzi? Run! O nie!
Świeże, powiew wiosny.
Parportek.
Wygląda na to, że robot się odsłonił.
O co tu chodzi? Dobra, schodzi.
O, teraz łatwo.
O to, a dobra! Ej, ja to przypadkowo odkryłem. Boże, to szybko uciekajmy. Ła.
Wygląda na to, że robot się odsłonił.
Dobra, jest.
Teraz to robot dostaje lanie.
Okej, uciekamy. A, pomocy. Proszę, Robo Sandy.
SpongeBob ma teraz szansę, ale czy uda mu się ją wykorzystać?
Już dawno.
<clears throat> O kurczę, zepsuło się aż.
Chcę się bawić, chcę się bawić!
Patryku, to nie zabawa. Walczymy o swoje życie.
Chcę się bawić, chcę się bawić!
No dobra.
<laughs> Patrykiem teraz będę grać. Ja... Patryczek, to nie jest zabawa, ale okej. Jak dla ciebie to ma być zabawa, to ja... Ej, w ogóle jak on śmiesznie biega, co nie? Tak dziwnie.
Robot uznał, że czas się sprężać.
Co jest? On tak śmiesznie w ogóle biega, ale uciekam. Ej, dobra, to samo i co?
Robot zaraz straci głowę.
Co? A, bo Patryk może podnosić, ale co? W nią rzucić? Czy jak? A tu mi pokazuje!
Zaskakujący atak w wykonaniu Patryka.
No właśnie, bo on przecież może łapać. <laughs> Proszę, zostaw mnie! Patryk tak śmiesznie biega. Ale szkoda, że tu nie ma żadnego sprinta, ale chyba właśnie trochę lepiej. Wow! Sandy! Robo Sandy! Robo Sandy!
Robot zaraz straci głowę.
Ej, szybko to zrobiłem. Byk! Ja tu daję radę.
O, Patryk wybił wrogowi co nieco z głowy.
Ojejciu, proszę! Robo Sandy, zostaw mnie. Ja ci naprawdę takiego nic nie zrobiłem. Pomagałaś nam, a co teraz? Jakby to nie jest prawdziwa Sandy, ale no co no.
Wygląda na to, że Patryk ma niezłą okazję.
Szybko! Ostatni cios sek i ju!
Uuu, zaczynamy!
Wow! Nigdy nie widziałem tak elektryzującego starcia.
Uhu, ale zabawa!
<laughs> Ten SpongeBob!
Pojechali, SpongeBob!
On jest po prostu przestraszony.
Ej. Uj, o.
Dawaj, SpongeBob, 3 ostatnie życia. Ej, w ogóle tylko jedne pory majtek wziąłem, czy tam dwa, nie wiem. Ale naprawdę dobrze mi idzie.
Robot uznał, że czas się sprężać.
O nie, nie umiem.
Czuję się jak świeżo wyciśnięty.
O nie!
To bez wątpienia okazja na bańko rąbnięcie.
Tutaj! Tak! Banku rąbnięcie!
O, co za
O, zostaw mnie! Spokojnie, pani Sandy. O, no nie umiem tego! Co?
Jak powiew wiosny.
SpongeBob zyskuje przewagę.
Nie, prawda!
Pojedynek zaraz się skończy.
No właśnie. Jeżeli mam ostatnią parę portek. Tak, udało mi się! Dobra, koniec, Sandy. Jakby Robo Sandy.
Robot jest odsłonięty. Zobaczmy, czy SpongeBob to wykorzysta.
No nie! Tak! Boss pokonany. Tak!
<laughs> Cóż, to była niezła bitwa. Johnny, powiedz mu, co wygrał.
Nową moc!
Bańkową kulę!
Bańkową kulę!
Tak!
Ale to jeszcze nie wszystko! Oto złota łopatka! I to jeszcze nie wszystko! Masz tu kupon na $5,32 do sklepiku z suszoną rybą i kwiatami Dina!
O, dziękuję, to wiele dla mnie znaczy. Ja...
Obiecałem sobie, że nie będę płakał.
O Boże.
Płacz do woli. Byle nie tutaj. Dopiero polerowaliśmy podłogę.
Ha! W ogóle on gada jak taki audiobook, Boże. Taki... Kurczę, nie wiem tego powiedzieć, ale kurczę, i fajny boss. Nawet długi był, bo tamten pierwszy boss, no to był krótki. Ale tutaj naprawdę było nieźle, trudno to było. Ale jaka nagroda! Kurczę. Fajna nagroda, naprawdę. Mi się podobała ta nagroda, fajna była. <laughs>
Hej, Plankton!
Tak?
Właśnie się zastanawiałem, czemu właściwie wszystkie roboty zdają się wychodzić z kubełka pomyj.
Czyżby? Nie zwróciłem uwagi.
No tak. No i jest jeszcze ten wielki neonowy znak z napisem Kwatera Główna Robotów.
SpongeBob, jestem twoim kumplem, nie?
Właściwie to nie.
Właśnie. I jako twój nieprzyjaciel martwię się o ciebie, choćby teraz. Za dużo myślisz. Jeszcze sobie zrobisz krzywdę. Powiem ci, co zamierzam zrobić. Pomyślę w twoim imieniu. W ten sposób tobie nic się nie stanie. Możesz się skupić na odzyskiwaniu dostępu do kubełka pomyj.
Dzięki, Plankton. Jesteś najlepszym nieprzyjacielem na świecie.
Dobra, moi drodzy, na tym skończymy sobie tylko tych śpiochów tu weźmiemy takich. I widzimy się w następnym odcinku.
Głodny. Nie wytrzymam.
Pa, pa!